Witam ponownie w zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. Mam nadzieję, że do tej pory nie zniechęciliście się i jesteście w stanie wytrzymać wszystko to, co mam wam do zaprezentowania. Ale cóż, możemy też porozglądać się po różnych miejscach, na przykład po Harajuku. Look around. Tak, to jest miejsce pełne trendy people. Ale chodźmy do pana... Znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania. Nazywa się zupełnie tak jak rywal w Pokémon Crystal. Shinjuku Kanagicho. To jest shopping district Japonii, takie, taka dzielnica zakupów, największa i w ogóle jest zatłoczona. A że mamy czas do zabicia, możemy zobaczyć tych podejrzanych typków w pomarańczowych szatach i z kapturami, i czy to jest glitch, czy to mają takie jakieś dziwne okulary. A ten oto pan, nietypowy człowiek, ma swoją przemowę. I tak, bla, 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 bla. To są Shomonkai. Z mocą internetu. Świat będzie jednością raz jeszcze. Tutaj jest już znowu nawiązanie do Babel, że, że Bóg podzielił właśnie ludzi, bo postanowili stworzyć wieżę. Wieżę, która będzie sięgała do nieba. To było takie, taki postęp technologiczny i taka jedność wśród ludzi, ale Bogowi to się nie, spo-, nie spodobało i dlatego ich podzielił, bo uznał to za bluźnierstwo. No bo co to, wieża od, do chmur, do nieba, tak? Chcą niebo, głupi ludzie. I jestem zainteresowany, nawet bardzo. Bo wszystko, co jest związane z internetem, to jest moja broszka. Aha, aha. Dzisiaj i przez następne trzy dni członkowie wierzący w moc internetu zbiorą się w Tokio. A wszyscy są bardzo, będą bardzo miło przyjęci, jeśli się chcą dołączyć, bo jego wysokość, jakaś tajemnica jego wysokość, być może Bóg, być może co innego, chce przygotować wszystko właśnie na tę przeciwność losu. Ale chodźmy do Omotesando. Razem z Yuzu. Ugh. I jeszcze funky music, jakbyśmy byli na randce. A, Yuzu, taki mały spoiler, chyba się kocha w głównej postaci, bo to jest takie niesamowicie typowe. Ugh. Patrzcie na przykład, nie wiem, Tifa i Cloud z Final Fantasy siedem, albo Aeris i Cloud, albo e, Mint i Klee z Tales of Phantasia. Gach.
Yy, tak, czy ona wystaje jak yy, zrogowaciały kciuk? A, bądźmy dla niej niemili. Aha, aha. Która jest godzina? Jest szesnasta trzydzieści, czyli o szesnastej miało być morderstwo. Ale skoro jest już szesnasta trzydzieści, to nic się nie mogło stać, prawda? Ha, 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 a policja? No dobra. Chodźmy do Aoyamy. Niczym Superman z majtkami na wierzchu, Aoyama! W ogóle coś mnie... Coś dziwnie taki jestem dzisiaj, taki ha, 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 suchy. Policja odgrodziła miejsce zbrodni, a oto Naoya. Tak, tak. Byliśmy zmartwieni. Tak, incydent w budynku. Hmm. A tak, zjedzona osoba, bo osoba została zjedzona, był studentem, była studentem. Tak jak my. I mieszkała drzwi drzwi z Naoją. Także e-mail przewiduje przyszłość. Możemy powiedzieć e-mail was a warning, czyli że był ostrzeżeniem, w tym samym podejrzewając Naoję, ale nie. E-mail przewiduje przyszłość. Logicznym by było osądzać Naoję, że to on właśnie tak zaplanował wszystko, bo Naoya to jest strasznie inteligentny człowiek. Zna się na ludzkiej naturze i w ogóle. Ale cóż, to Naoya. A wszystko się zacznie niedługo, bo, no bo to Naoya w ogóle. Tak, i nie możemy uciekać od tego, co się wydarzy. Bo wydarzy się coś wielkiego i strasznego i to nasze przeznaczenie i w ogóle. I poszedł sobie Naoya. I poza tym był dziwny, a oto Atsuro do nas dzwoni. Nie mam innego wyjścia, tylko odebrać. Yo! Tak, tak, tak. Atsuro już znalazł sposób na rozszyfrowanie tych komputerów, tych kompów, tych Nintendo D S-ów. I będziemy mogli grać w Ghost Tricka. A elektryczne muzeum na północy. Hmm. Ciup, ciup. We want to Naoya's place.
Aha, aha. Tak, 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 to się sprawdziło. Dobry, Atsuro, dostaniesz ciasteczko. Jak to nie? Przecież to przewiduje przyszłość. Powiem, czy on by to zrobił? Na. Tak, tak, człowiek zginął, to nie jest śmieszne. Jest więcej w tym mailu. O wybuchu i o zaćmieniu. Ale dobrze, otwórzmy komputerki, zobaczmy, co jest w środku. A, czyli trzeba je naraz wszystkie skrakować. Czyli mamy już pewnie drużynę na całą grę. Ojej, jak fajnie. A, a w oddali jest ktoś, kto wygląda jak Naoya. I się nam przygląda. No dobrze, zaczynajmy. Communication Player. Z glitchem w nazwie. A, wow, wow, condition, wow, Demon Summoning Program. Nie, nie, nie. Peaceful days are over. Let's survive. Kaioken. Kaio what? O, hej, demony. No tak, demony wyszły z komputerów. A to teraz działa w ten sposób, że trzeba pokonać demona, którego się przywołuje, żeby on nam służył. I oczywiście Pixie dostaje pierwszy ruch, bo czemu nie? Ach. A tak, tak. Ekstra tury. Zaraz wam wyjaśnię, jak działa walka w tej grze. Jednakże najpierw skopmy dupę tej wróżce, która się wyleczy zaraz, bo... Bo to wróżka. Wróżki to są healerzy świata demonów. Chyba w każdej grze Shin Megami Tensei jest, każda wróżka ma leczenie do pełnego życia, skoro mają tak mało życia i w ogóle. No, Kabuso. Na szczęście Kabuso nie może się leczyć. I bijemy się za całą masę obrażeń. Oj, siedem! dziesięć, Atsuro, tak! Tak! Ech, jeszcze tylko kobold. Kobold, który ma gwarantowanego krytyka ze swojej zdolności specjalnej, bo... Bo czemu by nie na sam początek, ale nie, na, niestety albo na szczęście jego krytyki walą tylko za tak mało, ale my tracimy ekstra turę. Ech.
Ej. Komp tutorial, bla bla bla. No dobrze, walka. Całe pole, wszystkie misje, jakie będziemy mieli, wyglądają... E, są w trybie taktycznym. Przypomina tutaj to strasznie Final Fantasy Tactics, jeśli ktoś grał. Ewentualnie Ogre Battle, chyba taka była też gra. I możemy się ruszać, atakować, przyzywać demony albo robić różne rzeczy, jeśli tylko mamy takie zdolności, ale zaatakujmy kobolda. Jeśli postanowimy się za, jeśli postanowimy zaatakować kogoś, albo ktoś postanowi zaatakować nas, cała misja jest w walce, podczas której robimy typowe rzeczy jak w walce. A także dostajemy za nie poziomy. Jej. Magia. To musi być magia. Zawsze magia. Tak, teraz mamy z koboldem właśnie kontrakt. Jednakże nie możemy go przyzwać. Yuzu kontra Pixie. Kto wygra i dlaczego Yuzu padnie niczym szmata? Ach, niestety, nadzieja matką głupich. W sumie w tej misji jest strasznie ciężko przegrać. Biorąc pod uwagę, że no dostajemy tyle tur i jest tak mało życia i w ogóle, i to są tylko pojedyncze demony, to raczej niemożliwym jest tutaj przegrać. Chyba że bardzo chcemy, skipujemy swoje wszystkie tury i się cieszymy. No tak, potwór Kabuso. I wróżka Pixie. No, atakuj! Jej, Yuzu jest przydatna do czegoś. Chyba. A, punkty postaci możemy rozdawać tylko głównej postaci. Dlatego nie możemy sobie użyć własnej drużyny jako takiej. Tylko nasz główny bohater jest taki, jaki my chcemy, żeby był. Demony także zdobywają doświadczenie. Na koniec każdej misji wszyscy zdobywają doświadczenie. Magia. Bo magia jest fajna. A także pojawia nam się zegar. Tajemniczy zegar. A, to są przeklęte Nintendo D S-y. A, tak, tak, tak.
No, ja mówił, żebyśmy je trzymali, zachowali, bo się nam przydadzą i faktycznie nam się przydadzą, bo naprawdę, kto by nie chciał móc przywoływać demonów Nintendo D S-em? Prawda? Ja bym chciał. Bym przyzwał sobie demona i z nim robił co chce. I dopiero teraz zauważyłem, że to brzmi strasznie źle. No dobrze. Rytuały mogą przywoływać demony. To jest powszechnie znany fakt. A harmonizer? Więc harmonizuje? Czyli dopasowuje. Hmm. Czyli to jest tak, że my możemy ranić demony naszymi atakami, a demony zadają nam mniej obrażeń, czyli nie padamy na tak zwanego hita od jakiegoś demona. Bosko, jeśli to mamy. Uh, maybe we fight demons. Yay. For world peace and cookies. Hmm. Bla, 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 bla. Tak, komputery. Ten e-mail w, w komputerze, który dostaliśmy, przewiduje przyszłość. Codziennie będziemy dostawać jeden taki e-mail, więc moglibyśmy w sumie zapobiec temu, jeśli będziemy w odpowiednim miejscu, miejscu w odpowiednim czasie. Jednakże ta gra działa tak, że czasem jesteśmy dopiero na styk, bo są inne rzeczy do robienia, do roboty. A nie wierzysz Naoi? Ty, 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 ty. Ty zła kobieto. Hmm. Tak, jeśli to będzie początek inwazji demonów na Tokio, no to będziemy potrzebować tych, tych. A tak, nad waszymi głowami jest... jest ten. Cyferka. Tak. A większość ludzi ma około siedmiu. To jest już... Hmm. No dobrze. To jest już, zdradzę taki spoiler. Zegar śmierci odliczający czas do naszej zagłady. Mamy nowego maila? Nie, nie mamy. No ale cóż, to by było na tyle w tym odcinku z zagramy Shin Megami Tensei Devil Survivor. W następnym odcinku parę rzeczy, więc do następnego razu, pogromcy demonów.